Fundacja Integracja JP II skupia się na niesieniu bezpośredniej pomocy dzieciom z niepełnosprawnością, pochodzących ze środowisk wykluczonych, domów dziecka i szkół życia. Prowadzi świetlicę środowiskową, w której wychowankowie otrzymują opiekę psychologiczną, pedagogiczną oraz ciepłe posiłki. Wspiera prowadzone metodą Montessori przedszkole i żłobek Świętej Anny, gdzie podopieczni biorą udział w zajęciach dodatkowych. Dwa razy w roku organizuje integracyjne koncerty charytatywne dla 5000 dzieci, podczas których każde dziecko otrzymuje paczkę podarunkową. Dzielenie się życzliwością i miłością powoduje, że dzieci z niepełnosprawnością oraz ze środowisk wykluczonych mogą zintegrować się z innymi dziećmi, czuć, że nie są wyobcowane, że ich potrzeby są zaspokajane, a marzenia spełniają się.
Fundacja Integracja JP II kontynuuje dzieło rozpoczęte przez patrona Fundacji Jana Pawła II, budując cywilizację miłości względem dzieci specjalnej troski, starając się tak w aspekcie zdrowotnym, kulturalnym, jak i edukacyjnym wprowadzić te dzieci przez działalność przedszkola, żłobka, spotkań, przez prowadzenie poradni, aby te dzieci ubogacać w naszym świecie większą miłością, większą troską, większym bogactwem serca, aby otrzymywały one i integrowały się z tym światem, w którym żyjemy, jak najpełniej.